Nie!
No stosunkowo.
O, kurek zaspał. Oj!
O, no tu żem
Wow!
O.
Wow, wow!
Ale mnie na część jak Adi to kurwa w chuj uderzyło, ale...
O, klapa się napierdala z Michelem.
Oj.
Uj, oj, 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 oj.
Wow! Wow, wow!
Nie umiem oszczędzać paliwa, ja muszę po prostu napierdalać.
Ale gdzie jechał? Zjechał. Co ty? A jak? To nie można, no ale będzie ciężko. Lewandowski opuścił sesję gry, agent w boksach.
Kurwa, na jeszcze 9 okrążeń, paliwa. Nie banane. Zagrożenie zabraknie, kurwa. Teraz to wirtualny mógł być.
Kurwa, rąk są przede mną. I trzeba mnie namawiać dwa razy.
Teraz to kurwa pociąg się wytworzy. Jeszcze Bartek za nami.
Kurwa, tyle. Kurwa, rąk są przede mną. I trzeba mnie namawiać dwa razy.
Teraz to kurwa pociąg się wytworzy. Jeszcze Bartek za nami.
Kurwa, tyle. Nie atakuję tutaj.
2 na 5 okrążeń 0,2. To jest niewykonalne. Będąc już w cleanerze.
Ten co mnie atakuje w T1 nawet.
Co tu się...
Nawet się nie bronię. Przynajmniej mam pewne ósme miejsce.
Ja pierdolę, to mi po 600 schodzi na okrążenie.
O kurwa, kolejny
Niewykluczone, że oni się zgłoszą nawzajem.
I chuj. I się zgłaszają.
Klapa spin.
No dobrze, to jest lepsza sytuacja dla mnie, bo ja kurwa w tym momencie 0,12 na minut. Wow, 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 kurwa, panie ty. I chuj, i po paliwie. I po paliwie, kurw! I nie mam czym jechać.
Ja pierdolę.
O kur... ja pierdolę, naprawdę to wygra.
Nie wiedziałem, że to mnie tak wcześnie odetnie.
Dobra, ciekawe, czy będą się ten stopem.
Ja pierdolę. Jak ja mogę taką gafę zapierdolić z tym paliwem? Zwycięstwo mi przypadnie. Mimo tego, że kurwa wszystko było przeciwko mnie.
No, czy... Coś miałem takie przeczucie, że mimo wszystko to będzie taki Hamilton, tylko trochę w innym stylu. Co prawda nie na trzech kołach, tylko się inni po prostu powypierdalają nawzajem. W sumie byłoby śmiesznie, gdyby coś tam było z tym.